Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry inzoi. To już jest drugi odcinek, chyba. Nie wiem jeszcze, jak to dokładnie podzielę i czy będzie wystarczająco dużo materiału, by ten, jakby to wszystko utrzymać w jednym. O, czytasz książkę. Usiądź i czytaj gazetę. Dlaczego tutaj siadasz i czytasz gazetę, a nie na przykład tam? To jest dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Jeżeli chodzi o moje jak dotąd umiejętności w zakresie grania w Simsy, nie mam ich, bo nigdy nie grałem. Także no cóż, przeczytaj naszą kwestię. Co to ci daje? Czy to daje ci, pewnie ci daje jakąś rozrywkę, co? Tak mi się wydaje. No dobra, stwórz wideo. Bardzo bym prosił, żebyś może sprzedać jakość zła. No dobra, edytuj po raz drugi. Wieczność szczęścia, fotografia i obróbka zdjęć ślubnych, ponieważ to była sesja w plenerze, koniecznie będzie dużo obróbki, aby dopasować tonację kolorów w każdym ujęciu, a zrobić ładne zdjęcia. Pan młody i panna młoda to kluczowa sprawa. No dobra, nie do końca po polsku, ale niech będzie. Rób to, ponieważ głównie tym moja postać, mam nadzieję, że prędzej czy później będzie się zajmować. Pytanie się pojawia, czy umiejętności w zakresie, na przykład tak jak teraz robimy tworzenia filmów, można zwiększyć za pomocą czegokolwiek innego, jak tylko... O, takie rzeczy można przesuwać, ale fajne. <laughs> Za pomocą, nie wiem, tu powinny być właśnie, tu powinny być rzeczy. Za pomocą książek chociażby. Tak w sumie możemy zobaczyć, naturalne. Czytaj książkę, czytaj naukę. O, rodzicielstwo, tajemnice rodziny czarodziejów. Zoe Life. Co się stało? Odpowiednie rozmowy. No dobra. Wyciszenie koegzystencji. Boże. Przeczytaj inny na scenie, jak myśleć inaczej, mistrzowie kodowania, przywództwo sercem, zmienia świat, 7 zasad strategicznego myślenia, programowanie zaawansowanych myśleń Boże, co to jest? Ilustracje. O, to może być ciekawe, zwłaszcza jeżeli chodzi o gdzieś tam obróbkę wideo. No dobra, wydaje mi się, że też mogliśmy iść sobie gdzieś. Jest pierwsza po południu. Celem jest zdrowe życie bez chorób. No generalnie tak, jak najbardziej. Harmonogram. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o miasto, wygląda to w ten sposób. Park centralny. Tam chcieliśmy sobie dzisiaj się też wybrać. Dobra. Czy długo ci zajmie, żeby to robić jeszcze? Mój miły przyjacielu, stwórz. Dobra, przyspieszymy. Gdzieś mi się przewinęło, że ten razy 10 można, ale to chyba nie do końca jest prawda, co? Coś tak czuję. Co to jest? Ciekawość. Okej, źlej. Poprawił swoje umiejętności związane ze sztuką i parzeniem kawy. Dobra, udało się. Idź, jak najbardziej. Jesteś głodny? Trochę jesteś, ale tam pewnie będzie co jeść. Fokusujmy. Tak jest. Aha, czyli... A, w sumie tak, masz metro obok chałupy. Bardzo dobrze.
Już wyszedłeś. Park centralny gdzie jest? To jest park centralny. No dobra, przejdźmy się tutaj. Zobaczmy, co możemy ciekawego znaleźć. Okej, mogę chodzić w WASD. Okej, na dwójeczce. A co? Co tu mamy? To jest jakaś budka z czymś, ale to chyba należy bardziej do... Tak, to należy do parkingu samochodowego. Pod samochodu jeszcze się nie dorobiliśmy. Prędzej czy później myślę, że to też jak najbardziej ogarniemy. Zróbmy na 3 i można też biegać. Tu mamy kolejną stację metra. Zapoznajmy się może z kimś. Nie jestem pewien, czy mogę to zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj. Pani Charlene H. Czy jesteś ładną? Skomplementuj. Mam wrażenie, że coś jest nie tak, jeżeli chodzi o nagranie. Poczekaj chwilę. Zaraz zobaczymy jedną rzecz, jeszcze tylko zerknę. Ekran, pole widzenia jest ok. Dźwięk, grafika, dynamiczna rozdzielczość. Może to wyłączmy w takim wypadku. Skala rozdzielczości 100%. Ok, DSS, jakość. O, i być może to jest właśnie to. Zastosuj. Coś się poprzestawiało, żona grała dzisiaj po południu. No i teraz działa. Jest pięknie. Dobra. Chodź, mój przyjacielu, idziemy teraz w tą stronę. Widzę, że tu jest jakaś altanka i dużo ludzi tutaj coś robi. Cześć. Okej, siemano. Okej, dobra. Zapytaj o preferencje. No dobra. Okej. Chłop się zmienił, nie? Tak mi się wydaje. No dobra, polubili się jeszcze bardziej. Okej. Zapytaj o cechy może w takim wypadku. Profesjonalną postawą, okej. Trochę nie wyszło. Sprośny kawał. Nie wiem, czy jest to dobre rzecz na początek, nie? Wydaje mi się, że może być ciężko. Było dobrze, okej, no dobrze. Wariatości nie będzie. Się przebrała w międzyczasie. Kurde, szybko poszło. Chyba im się podoba ta rozmowa. Tak mi się wydaje. Co to jest? A, to są chęci. No dobra. Poleć gitarę? Nie, raczej nie. Pokornie zaakceptować swój los. Nie wiem. Radość z napraw? Okej. Profesjonalna postawa. Co to oznacza, że to jest profesjonalna postawa i co oznaczają te trzy kropki jakby? Bardzo bym chciał wiedzieć. Zapalczywi o zwierzętach, o swojej filozofii. O, K-pop, okej, niech będzie. Polecam grę zoi Life. O, to może to. Podoba mi się, dobra. To okej. Strategię do gry. W sumie chcesz pograć, to może to będzie to? Pięknie, dobrze. Chyba się dobrze coś tam dzieje. Okej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Okej. Hobby, które możecie mieć razem. No proszę, tylko kurde, chciałbym wiedzieć jakby, jeżeli mają jakieś hobby, które mogą mieć razem, to chciałbym wiedzieć, jakie to jest hobby, nie? Nie wiem, czy coś takiego jest możliwe, by to ogarnąć w tej grze. Okej.
Okej, czy to jest... Czy to mi się zwiększa retoryka? Współpracownik, proszę. Okej, współpracownik. Czyli chyba poszło dobrze? Codzienne życie. Daj wizytówkę, uściślij, zapytaj o karierę. <laughs> Porozmawiaj o memach w mediów społecznościowych, porozmawiaj o rodzinie, może w ten sposób podejdziemy do niej. Okej, pięknie. Dobra. Jeszcze zobaczymy działanie. Dobra, zróbmy jeszcze w ten sposób. Dobra. No i pięknie poszło. Współpracownik. Nie jestem pewien, co to dokładnie oznacza, ale dziękuję, że chciałaś się ze mną porozmawiać, tylko nie do końca wiem, co teraz możemy dalej z tobą zrobić. No dobra. Życie codziennie. Czy ja mogę się pożegnać? Nowinki, przemyślenia. No dobra. Pójdźmy sobie stąd, jak tak. Nie jestem pewien, czy mogę zrobić cokolwiek więcej. Okej, stoisko, kup kupon na loterię, albo zjedz sobie. Poszukaj upuszczonych monet. Dlaczego nie? Chcę grać w gry wideo. Proszę, drugie. Wartość, bezpieczeństwo, poszukiwanie wyzwań. Dobra, napój białkowy. To chyba powinno ci trochę dać. Tak myślę. Okej, -4. Nie jest źle. Dobra. No dobra, i potrzebujesz iść do toalety jeszcze. Pytanie się pojawia, czy jest tu jakaś toaleta dostępna dla normalnych ludzi? Jest, pięknie. Użyj jak najbardziej. Obecny region. A ja w międzyczasie zerknę, czy jest jeszcze tutaj została. Okej. Fokusujmy się w takim wypadku. Troszkę podjadłeś, także jest nieźle. Co tutaj mamy? Zrób selfie, wspólne selfie. Sojinyoin. Sojinyon. Tak. Okej. Zapraszam panią. Jeżeli masz ochotę, pewnie, że tak. W tą stronę. Pięknie. Dzięki. Bardzo mi się to podoba. Dzięki temu chyba coś zrobiliśmy, co? Okej, dobra. I spróbuj znaleźć podobieństwa. Dobra. Okej, dobra. Mam plus dodatkowe serduszko. Więcej? Romans? Rozmawiaj entuzjastycznie. W krzaczkach. Pięknie. No, wspaniale. Tak, właśnie tego <laughs> chcemy. Wzajemne zauroczenie. To mi się podoba. I jeszcze więcej? Gadka? Czy nie do końca rozumiem. Patrzcie, bo jest tutaj coś takiego, nie? Jak sobie znajdziemy te niebieskie, niebieskie, fioletowe, cokolwiek. I co to dokładnie ma za zadanie zdziałać? Wyciszenie. Okej. No dobra, super. O, dobra. Więcej niż przyjaciele. Coś między przyjaźnią a miłością. Lekkie uczucie motyle w brzuchu.
Czy warto się zbliżyć? To mi się podoba, że jesteśmy na tym poziomie. Obecny poziom współpracownik, kolega budowania mostów. Czasem się spotykacie, jesteście w kontakcie, macie wspólne spostrzeżenie, zainteresowania. Od czasu do czasu gawędzicie. No dobrze. To jest też fajne, tylko to jest bardziej chyba związane z pracą. A jeżeli chodzi o wyświetl szczegóły, właśnie, wspólnie... Okej, pełnej szacunku postawie. To właśnie jest klucz do sukcesu, tak mi się przynajmniej wydaje. Pytanie, stan cywilny. O właśnie. Wartości, przyjemność. Chciałbym wiedzieć, co oznacza, że wartość i przyjemność to jest coś, co... Wartość i przyjemność, że lubi mieć sprawianą przyjemność, odbywając rozmowy. Okej. Oczywiście, że tak. Chcemy spróbować zwiększyć. Tak na dobrą sprawę wszystkie te rzeczy. Oj, kurczę, nie udało się. Romans? Współpracownik kolega. Bardzo pięknie. Czyli jednak wyszło. Jednak wyszło. Skomplementuj wygląd. To zawsze działa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Rozbawienie. No dobra. Urok na poziomie pierwszym. To jest wspaniała, wspaniała rzecz. Dobrze. Wzajemne zauroczenie. Uściśnij, dobrze się dogadujemy. A następnie więcej romans i... Słodkie zdjęcie? Może być. Chyba też może być. Przyjaciele, wspaniale. No i pięknie. Bardzo dobrze. To daje kolejne punkciki, jeżeli chodzi o to. I tutaj mamy... <gasps> Nie. Pytanie, czy ja mogę się jakby ten... Dobra, pogadajmy jeszcze w sumie. Zaplanujcie randkę. Może w ten sposób. Okej, randka, jak najbardziej. Znajome miejsca wydają się świeże, nowe tęsknią i ekscytacją w ten wyjątkowy dzień. Śmiej się i dziel radością z ukochaną osobą, tworząc niezapomniane chwile. <laughs> Rendezvous. To jest. Jeszcze zrobimy tyk, tyk. Nie tak, tak. Lokalizacja wydarzenia. Możemy... Anuluj. Randka, randka, randka. Park Centralny wydaje się dobrym, stabilnym jakby miejscem na tą rzecz. House, świątynia, teren, skwer. O kurde, nie wiem gdzie. Centralny Sąd Rejonowy może być nieźle. Nuri Plaza, tam pewnie za wszystko trzeba będzie płacić. Dobra, zostawimy tak jak jest, zostawimy tak jak jest. Park Centralny, no dobra, wydaje się nieźle. Okej, dalej. Zakazane Dobra, to mamy.
Rozmowa, walcz i w sumie ustalić klimat też moglibyśmy, jak najbardziej. Dobra, hobby wypoczynek, graj na instrumencie, tańcz, graj w gry. Dobrze, niech będzie. Randka, zaraz będzie randka. To nie za dobrze, bo głodny jestem. Idź zjeść sobie. Po raz kolejny, jak najbardziej. Nie tak. Ożywienie. Czy coś jeszcze? Potrzebujesz trochę snu i dalej jesteś trochę głodny, tak na dobrą sprawę. Napój sportowy, stoisko loterni. No dlaczego nie mogę kupić? Okej. Nie mogę używać, bo ktoś inny pewnie używa, tak? To o to chodzi? Czy coś tutaj możemy robić? No dobra. Sobie przyspieszmy tylko. Ja tu spróbuję. Skup kupon. O właśnie. To chciałem jeszcze zrobić. Minus 5. Co dostałem? Okej. Idź. Pewnie. Czyli to tutaj. Fontanna? A gdzie on poszedł? Rendezvous. Dobra, że już jest. Witamy serdecznie. Skomplementuj ubiór. Dobra. Co tu się stało? Gdzie? Wzajemne zauroczenie to już jest. O kurde. Wyznaj miłość. Niech będzie. <gasps> Proszę, udało się. Kurde, patrzcie na to. Zapytaj, co robiła przed randką. Lazy Cat ma ubranie. Nice. Okej, dobra. Zofuj drinka? Pewnie, że tak. No i super, kurde. Tylko to dało nam tego z kolegą z pracy. Nie wiem. <laughs> Uczucie. Romans. Co się dzieje? Okej. Nie wiem, czy jest git. <laughs> Dobra. No chyba źle się czuję. Takie mam wrażenie. Okej, dobra. No i proszę, partner biznesowy. Zajebiaszcza. Dobra. Więcej? A godzina i 49 minut. Trochę mało. Chodźcie, tutaj idziemy. Nie. Budka z kawą, a tu mamy... A tu nieczynne, okej. To też jest budka z kawą. Idziemy tutaj. Zobaczymy, czy jest żarcie. <gasps> Z jedzeniem, tak. Dobra, i zawołaj może. Okej, a... Dobra. Bunepek te boki, okej. Dlaczego nie mogę? Nie do końca rozumiem. Nie chcę mebla, chcę coś zjeść. Tak bym prosił. Nowinki, okej. Tego nie mogę użyć. No dobra, niech będzie. No trochę będzie więcej jedzenia, nie? Chociaż trochę. Bo to się robi smutne. Zbożowe? Niech będzie. Trochę nie pykło. Trochę nie pykło. Nie wiedziałem, że to teraz będzie. Okej. Jak dwa razy się kliknie ten same jakby rzecz, to jest problem. W sensie robi się pauza. Okej. I teraz kolejna jakby... Oj, nie to. Pum, pum, pum. No dobra, zrobimy to w ten sposób. Sympatia prawdziwa, miłość. Super. Tylko ona jest głodna. Dasz radę.
Codzienne życie. Nie wiem, jak zaoferować jej, żeby dać jej jeść czy coś. Działanie. Nie rozumiem. Nie wiem, jak <laughs> naprawdę jej pomóc. Jest strasznie głodna najwidoczniej. No dobra. Torba. Czy ja mam coś w torbie? Wartość szczęścia. <laughs> Kurde, zerwano, zerwano. O, dobra. Uczucie, codzienne życie, gładka, romans, romans. No dobra. Zrób grupowe zdjęcie. Pewnie, że tak. Okej. Pyk. Zapisz. Pewnie, że tak. Okej, mamy to. Mamy. Dobra, wróć. Dobra, i teraz osobiste. Cyki 17 sprawy na komaru doprowadź się do porządku. Smartfon bubbly. Tak. No, kurde. No dobra, plus 5 łapek dostałem. Tak mi się wydaje, że to są bardziej łapki takie. Korzystaj z transportu publicznego i wracamy do domu. Down Villa. Przejdź tutaj, przyjedź tutaj, tak jest. Idziemy do domu, moi drodzy. Trzeba, kurde, może trochę coś zjeść, może się oporządzić, może coś jeszcze ciekawego zrobić, choć chyba ciekawego już nic nie będziemy robić. Po prostu sobie zjemy i pójdziemy spać. Jeszcze do łazienki tylko wypadałoby chyba skoczyć. Tak mi się wydaje, że to może być dobry, wybaczcie, pomysł. O, patrzcie, tak można zwiększyć i to będzie jako 4? Nie, to będzie jako 4. Dobra, gotuj sobie, mój drogi przyjacielu. Dlaczego ciągle idziesz tutaj jeść? Okej, usiądź. Z jedzeniem usiądź i idź tam usiądź. Nie możesz tego używać. Dlaczego? Stój, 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 kolego. Nie, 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 nie. Pierwsza rzecz. Higiena. Higiena jest najważniejsza. Dlaczego tego nie możesz używać? To jest dobry pomysł. To jest pyszne pytanie. Ścian wnętrz. Okej. Czy jak się wchodzi w tryb budowania, to jest I. Dobrze. W takim wypadku ruch, obrót i skalowanie niech będzie i w ten sposób. Ciągłe rozmieszczenie? Nie. Najwidoczniej musi to być zrobione niestety w ten sposób, bo inaczej nie działa. Okej, dobra. Zapisz. Dobra, dobra, dobra. Teraz możemy z tego wyjść. Okej. Teraz tyk, usiądź. Jedz, włóż do torby, jedzenie masz. Sprzątaj, to jest pierwsza rzecz. To możemy... Dyskomfort. A dlaczego czujesz dyskomfort, ty mi powiedz, przyjacielu mój sympatyczny. Dobra, i weź gorący prysznic. No dobra, mamy to. Użyj. Jest git, dobra. I teraz już powinieneś być w stanie pójść na spokojnie sobie spać. Już nie będzie grania w gry. Niestety, wiem, że chcesz. Wiem, że chcesz, jest 10:30, czyli generalnie czas, tak jak normalnie chodzę spać.
Także jest naprawdę git. Dobrze. Jest razy 30, także będzie szybciutko, szybciutko, szybciutko. Niedostępne, gdy prędkość odtwarzania jest większa niż... Okej. Dobra, mamy godzinę 6. Dalej zwiększamy. Jeszcze nasz Bombello sobie śpi. No słodki, no zobaczcie. No kurde, taki słodziaczek. No dobra. Chcę porozmawiać też o bezpieczeństwie. Mamy to. Dobra. Wstajemy, mój drogi przyjacielu. Koniec spania. Czas wstać. Dlaczego dyskomfort czujesz? No okej, jesteś już ubrany. Fajnie. Proponuję sobie zrobić coś do mniamku. Umyj twarz. Okej. Co idziesz zrobić? Zrób pranie. Niech i tak będzie. Pięknie. Dobra. Umyję ręce, umyj twarz i umyj zęby. Następnie poproś o posiłek, przekąś coś. Mango. Niech będzie. Na śniadanie może być. Chociaż zrobimy po prostu jakieś żarełko. Ogarnij się bardzo ładnie. Będziesz ładnie umyty. Wyszorowany, rzekłbym wręcz. No i pięknie. Co zrobimy? Angielskie śniadanie. Dowolny blat. Tak, to jest dobry pomysł. To jest jeden z moich ulubionych śniadań na przykład. Dobrze. Jak zjesz sobie, mój przyjacielu miły. Okej. No w końcu możesz tutaj usiąść. Co się dzieje? Co się dzieje? Ej. Wiadomości. Tutaj sprzątasz sobie, a gdzie się sprawdza, jak się czujesz i tak dalej. Relacje. Dobra, sprzątaj, sprzątaj, kolego. Proszę, obowiązki domowe na poziomie pierwszym. Jeszcze jesteś głodny, nie jadłeś. Usiądziesz tutaj, proszę, tym razem. Pięknie, kurde, jestem z ciebie dumny. Nauczyłeś się korzystać z krzesła. Wspaniale. Zobaczmy, jeżeli chodzi o budowanie, czy ja mogę coś tutaj ciekawego dodać? Na przykład sypialnia, salon, kuchnię, rekwizyty, apteczka pierwszej pomocy, nici raczej nie. 100 zł może być, to mi się mogłoby podobać. Lustrzana ozdoba stołowa. Do salonu? Raczej nie sądzę. Stanby. <laughs> Może być, tylko to aż 1000 kosztuje, kurde. OLED. Nie wiem, czy coś jest tutaj ciekawego, jak mam być szczery. Nic, co mógłbym postawić generalnie na stole, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Lampa w kształcie balonu, to mogłoby być też spoko. No ale dobra, idziemy dalej. Kwiatka, tylko nie chcę wiszącego, chcę takiego stojącego. Okej. I jak to? O, tak. C. Git, dobra. No git, to mi się podoba. Mamy kwiatka, jest git. <laughs> Z zakupu kwiatek jest bardzo dobry. Powąchaj, jak zjesz już sobie. Co ty na to? Wydaje mi się, że to może być dobry pomysł. Dobra. Czy ja mogę Pogadać z kimś na przykład przez dzwoniąc po prostu do niego jakby? Czy muszę zapraszać? Kontakty, wiadomości. A dzisiejszy wieczór jest dla mnie. Zmienił się, czasem jestem o tej samej porze, więc kurde, podoba mi się to. <laughs> 5 lajków? Dlaczego 5 lajków? Okej. No to wpadaj, pewnie, że tak. Co do mnie za chłop przyszedł? Kim ty kuźwa jesteś? Już w mojej chałupie jesteś, ty. Idź sobie tej. <laughs> Co to miało być? Nawet jeśli wpuścił mnie do środka, nie sądzę, żeby mi to ja mógł pomóc znaleźć przyjaciela. Dlatego zdecydowałem się delikatnie odesłać je w swoją stronę. Szczerze mam nadzieję, że znajdą towarzystwo, którego szukają. No raczej nie. Dziwne to było, ale okej, nie będzie. Co robimy dalej? Rozejrzyj się, rozglądaj się, rozglądaj się. Pytanie, pisz, komponuj muzykę, wyczyść myszkę, zainwestuj w akcję. Dobra, niech będzie, niech będzie. Spróbujemy to zrobić. Dobra, jest w miarę okej, jest w miarę okej. Fajnie by było jeszcze z kimś pogadać, tylko kurde, może nie z dzieckiem, co? Może zaprosimy tą laskę. Tak myślę, kurde. Wczoraj poznaliśmy, a już wielka miłość. Kontakty, kontakty, jak to zrobić? Informacje o domu, mapa, przewodnik psykasta, tryb budowania, karta zoi. <gasps> Patrz, kreatywne życie, amator gry, kup sprzęt do ćwiczeń. Okej. Dobra, ty to już ogarnąłeś, później idziesz... No weź, nie, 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 kolego. Trening inwestycyjny, bardzo prosimy. A dalej, mój przyjacielu, to zaprosimy tu kogoś, tylko nie wiem, jak to zrobić jeszcze. Chwilę, zaraz pomyślę, <laughs> jak to robić. Pod P mamy to, samochód. Kup. Chcemy kupić sedan. Ładne samochody, no. 14 tysięcy, niech będzie. Hyundai Inster. Czarny. I git. Uwolnij się od ograniczeń czasu i przestrzeni, podróżuj do dowolnego miejsca w dowolnym czasie. Tak, dobrze. Zakupiono pojazd. Dobrze, bardzo fajnie. I teraz pytanie się pojawia jeszcze jedno wspaniałe, najważniejsze. Czy ja mogę? Jakieś wydarzenia? Świątynia Ulim Plac. Okej. Dobra. Zarządzaj rodziną, wszystkie rodziny. Okej. Dobrze. Bardzo ja bym chciał, żebyś... Umiejętności, utwórz wideo, pisz, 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 karmiczne. Dobra, rób to szybciutko, mój przyjacielu. Co to? Trening w symulacji inwestycyjnej. Ja chciałem, żebyś zainwestował, nie? Tak. Dobra, bo pieniędzy coraz bardziej ubywa. Niech będzie. Życz koledze awansu, mapa, relacje. No dobra. I w jaki sposób ja mógłbym ją na przykład zaprosić? Dorosły, kariera, cechy, i tak dalej, i tak dalej. Przyjemność, romantyczne. No dobra. Mamy też to. Mamy kontakty, mamy Aha, jak to znaczy? Co to znaczy nie mieszka w obecnym rejonie? <laughs> Jakby nie rozumiem. No nic, trudno, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie dalej. O, tu jakiś chłop stoi. Możemy tak na dobrą sprawę zejść? Czekaj, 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 czekaj. Czy ja mogę zejść? <gasps> Zadzwoń! Tak, zadzwoń do Zoi. Dobra, to tu ten, tu będzie git. Ale zadzwoń, pewnie, że tak. Przyjdź tutaj. Czy teraz możesz zadzwonić? Zadzwoń. 27. No, co się stało, że ona tu jest? Czy ona do mnie właśnie przyszła? Czy ja mam laskę na skiwnienie? <laughs> Bo tak to trochę wygląda, nie? Siema. Gdzie idziesz? Poszłaś gdzieś sobie. Gdzieś tam. Okej. Dziwna sprawa, ale no dobrze, nie będzie. Więcej? Zaplanujcie randkę? Nie. Ja chciałbym gadka i o tym o autonomia. Sprowokuj. Nie, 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 nie prowokuj. Nowinki przemyślenia? Nie widzę tego autonomia. Uczucie. No bo jego zdrowie. A, no dobra. Niech tak będzie. Powiedz jej o swoim nieustępliwym czymś tam. Dlaczego ona się denerwuje? Czekaj, czekaj, bo w sumie rzeczywiście może i nie mamy krzesła jeszcze jednego. Ja chcę takie krzesło. Skopiuj. C, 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 C. Mogę tak? Mogę tak? Mogę tak? Nie mogę? Nie mogę? Mogę? Nie mogę? Mogę. Dlaczego nie mogę? Mogę. I edytuj wygląd. Umiesz w przechowalni. Edytuj wygląd. O, super. I teraz mogę wyjść z tego, tak? Daj łapówkę, kryptowaluty. No dobra, tylko o tym chcę pogadać, nie? I o bezpieczeństwie. No dobra. Autonomii i o bezpieczeństwie. Gdzie to może być w ogóle? O, dobra, mamy to. No i teraz sobie usiądźcie i pogadajcie ze sobą. No pięknie, udało się. Git. I teraz czyk. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Ale to zaraz. To zaraz, okej? Dobra? Zaraz, zaraz zrobimy. Wiem, że chcecie pewnie. Na pewno chcecie. Ale ja muszę jeszcze inne rzeczy zrobić, nie? Przemyślenia. Właśnie. Tak, dobrze. Pogadajmy jeszcze o tym. A następnie. Dobra. Pyk. Jak tak możesz? Romans. Okej. No dobra. Tylko coś nie działa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Uuu. Dobra, to usuwam, usuwam. <laughs> No pewnie, że tak. Mamy serduszko. No proszę. Da się, da się. Pierwsze 2 godziny gry. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze <laughs> o mnie świadczy, ale no tak wyszło. No i nice, no i nice. Poszło dobrze. Czy nie poszło dobrze? Bo już nie jestem pewien. No to wy razem śpicie po prostu. Ciekawie. Kurde, jakaś taka nietęga ta mina. Patrz, jeść chce. Gdzie to idziecie? Obszar wind. Okej. Gdzie idziesz? Spaceruj. Okej, fajny spacer do kibla. Okej, kuchenka. Przygotuj jedzenie. Dobra, sałatka, brunch i szybkie posiłki, naleśniki, potrawa, deser, Potrawa. Curry z ryżem. Dowolny brat? Dobra, dawajsz. Ja wierzę. Czy ty to po prostu wyjąłeś? Dobra, wyszło nawet chyba dobrze. O, patrz, jeszcze tutaj gotujesz. A psik przeziębienie? Nie miej przeziębienia, no co ty, bez sensu. Kurde. Bubbly. Co to jest bubbly? Jedz, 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 dobra. Ale śmiesznie wygląda to żarełko. Parówki z czymś. <laughs> No dobra, nie będzie. Uzależniającym smaku twórca. No jakoś zła. <laughs> Ojoj. To nie za dobrze. Dobra, jesteśmy na jedzeniu. Gdzie idziesz? Tutaj idziesz? Dobra. Też sobie przygotujesz coś do żarcia, rozumiem. No to git. Pozmywaj naczynia. Tak jest. Pięknie. Dobra. Czy to jest czysto? Blac paneli drewnianych. Podróżuj samochodem, jak tak. Niech będzie. Dobra, zwiedzimy jeszcze tą świątynię. Tylko miałeś podróżować samochodem. Tak jakby co, tylko mówię. No dobra, moi drodzy, ale na tym dzisiaj sobie zakończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, w górę nie żałujcie. Oj, stójże, Andrzej. O, okej, boom jakiś leży. Nieważne, nieważne. Komentujcie, subskrybujcie, w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!